Witajcie. Postanowiłem kontynuować moją podróż, którą w ostatnim filmie zacząłem torem bobolickim, z tym, że dalej tam dokąd nie dojechałem. Postanowiłem tym razem ruszyć dalej. I jest tutaj niesamowity klimat. Śpiewają ptaki, to znaczy śpiewały teraz. O, śpiewają jeszcze. Trochę tam śpiewają. A tymczasem ja dojeżdżam do drogi łączącej Godzisław z przystawami i tym samym przejeżdżam na drugą stronę, na drugą część tego, tego toru bobolickiego. Właściwie na trzecią chyba. I przejeżdżam do trzeciej części i zobaczcie, jak tutaj to wygląda. Tam już są przystawy. Teraz jestem na kolejnej części tego toru, między drogą, między Godzisławiem a przystawami. A następna droga, po drodze będzie to oczywiście ten wiadukcik. Pokażę wam, jak wygląda widok z góry, z tego wiaduktu. I tam następna droga, którą będziemy przecinać, to Godzisław Czechy. I od tamtej pory tak naprawdę zacznie się prawdziwy film, bo właśnie to, co tu teraz, to już widzieliście, natomiast tamto to będzie nowość. I to jest to miejsce, gdzie ostatnio skończyłem podróż torem bobolickim. A teraz będę kontynuował na tyle, na ile się da i pokażę wam to, co jest fajnego.
Słuchajcie, na to wychodzi, że tutaj Tor Bobolicki przebiegał kiedyś nad, nad tą drogą sto siedemdziesiąt jeden. Ale ruch. Masakra. Prawdopodobnie on tu przebiegał nad drogą. Bo widać tą różnicę poziomu, widać, że tu jest pod górę. Jest dalsza kontynuacja tego toru bobolickiego. Jak widać, tutaj droga prowadzi z kolei pod górę na nasyp. Szkoda, że zlikwidowali ten wiadukt. Jakieś wąwoziki.
Po odjechaniu paręset metrów od tego, gdzie tam był ten wiadukt kiedyś, kiedyś, bo teraz to już go tam nie ma, dojechałem do takiego ciekawego miejsca, gdzie widać tutaj słupek z napisem czternaście. Najprawdopodobniej jest to słupek kilometrowy i oznacza czternaście kilometrów od Grzmiącej. Przyjechałem z tamtej strony i tor bobolicki tam nie był zbyt przyjemny dla jazdy rowerem. To było zaraz za tym kamieniem z napisem czternaście. Ale teraz on stał się drogą, dojazdem pożarowym numer trzydzieści trzy. Najprawdopodobniej jesteśmy, jestem tutaj w lesie. Tak jak myślałem, jesteśmy w lesie. Ten las prawdopodobnie zaczął się jeszcze przed tamtym skrzyżowaniem z drogą sto siedemdziesiąt jeden. Jest wspaniały klimacik.
Michuaku, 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 Michuaku. Elanga salamanga, elanga, Michuaku,
Kiedyś będziesz jechał trasą S jedenaście z Bobolic do Szczecinka i nawet nie będziesz miał świadomości, że właśnie przejeżdżasz nad byłym torem bobolickim.
Parędziesiąt metrów za tamtym odcinkiem, gdzie byłem, gdzie pokazywałem wam eskę na górze, zaczyna się taka fajna droga. I to w ogóle nie wygląda jak tor bobolicki, tylko jak zwykła droga. Ale myślę, że jest ona zaadoptowana z toru bobolickiego. I wszystko na to wskazuje, że jestem z drugiej strony Bobolic. Tam chyba jest kościół. I tu ta droga, co tu słychać, to jest jedenastka prawdopodobnie. I jestem na kontynuacji, kolejnej kontynuacji toru bobolickiego. Ta droga, którą tu widzicie, to jest jedenastka, ale już jestem po jej drugiej stronie. Widać, że tutaj też był nasyp, tutaj też był wiadukt prawdopodobnie, bo zobaczcie, że widać te nas- nasypy, prawda? Tutaj, tutaj musiałem wjechać na górę. I dalej jestem na nasypie. Jeszcze fajne widoczki z tego, z tej części toru bobolickiego. Tam jest, tam są Bobolice, kościół w Bobolicach. I jadąc dalej tym szlakiem, okazuje się, że tutaj są, że tu jest rezerwat przyrody. Tam odgłosy kolejnej drogi, to jest prawdopodobnie droga na Biały Bór. Wyobraźcie sobie, jakbyście jechali tu pociągiem nad takim dołem fajnym. Rzeka, czy co? Czy staw? Nie wiem, czy ją widzicie. Oczywiście jak zwykle nie oddamy tego kamerą. Szok.
Przekroczyłem właśnie drogę prowadzącą na Biały Bór chyba. I teraz y, to wygląda jakby kontynuacja toru bobolickiego, ale zobaczcie, że to już jest, wygląda jak zwykła droga. Czy wygląda na kontynuację, bo to jest jakby w tej samej linii. Natomiast widać, że to już tu zrobili po prostu drogę z tego zwykłą. Zobaczymy, dokąd dojadę. I jechałem, jechałem, dojechałem do takiego rozwidlenia, która ani jedna droga, ani druga nie pasowała do toru bobolickiego. Jestem właśnie na tej drodze jednej z nich. Możliwe, że to ta właśnie jest dalej kontynuacją tego toru, albo tamta, nie wiem. W każdym razie już jestem w Bobolicach. Jest chodnik i to jest ta droga. I tu kończę przygodę z torem bobolickim. Ale najlepsze z tych całych wypraw jest to, że można wrócić.